Zaproponowaliśmy wypracowanie kompromisu. Nie wskazywaliśmy, czy to wypracowanie kompromisu ma się odbyć celem zwiększenia deficytu czy przesunięć w istniejącym budżecie, ponieważ w momencie, kiedy pani burmistrz jednak stwierdziła, że można deficyt zwiększyć, pozostawiliśmy to do oceny burmistrza. I yy, ta propozycja wpłynęła dopiero w momencie, kiedy taka możliwość się pojawiła. Natomiast w tej chwili no, pani burmistrz odniosła się, że absolutnie nie będzie tego wprowadzać do procedury, nie będzie tego robić. Więc jesteśmy na ostatnim etapie już głosowania, w którym zgodnie z przyjętą uchwałą procedowania nad budżetem możemy wprowadzić te zadania do budżetu, ale już wskazując konkretne środki, co właśnie pan przewodniczący klubu przedstawił. Odnosząc się do wystąpienia pana radnego Sępka, że są to wartości, które być może będą za małe na realizację tych zadań, przypomnę to, co mówiła pani burmistrz, że jest zadanie Mistuszowa niedoszacowane, jest zadanie y, odnośnie budowy wind dla niepełnosprawnych niedoszacowane. My mamy w tym budżecie już wprowadzone przez burmistrza kwoty, które są niedoszacowane. My nie jesteśmy ekspertami, żeby ocenić, ile będzie kosztował projekt, ile będzie kosztowało wykonawstwo. My jesteśmy ludźmi wybranymi przez mieszkańców do reprezentowania ich wniosków. Przedstawiliśmy wnioski mieszkańców. Mieszkańcy o to proszą i my jako radni w imieniu naszych mieszkańców te wnioski przedstawiliśmy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę.
Chciałam się ustosunkować do tego, co usłyszałam tu od pani przewodniczącej, jakie to są wnioski od mieszkańców. Proszę Państwa, na, kiedy zaczął się budżet, kiedy rozmawialiśmy o budżecie, kiedy padło pytanie do pana przewodniczącego Komisji Oświaty, dlaczego nie, powiedział nie, bo nie. Czy to jest poważne traktowanie burmistrza? Kiedy było spotkanie tam y, w hoteliku z klubem sześćdziesiąt plus, kiedy pan przewodniczący, y, kiedy poszedł na, na spotkanie tutaj komisji, ja szłam za nim później, wychodzę, a powie mu do mnie ludzie mówią, pani burmistrz, niech się niech pani nie spieszy, bo powiedział, że i tak pani budżetu nie uchwalą, bo nie. Procedowanie budżetu, ważnych zadań gminy, gdzieś z boku w klubie, nieoficjalnie, nie jest sprawą normalną. Skończę mówić. Proszę Państwa, po to są komisje, po to są dyskusje, żeby padały oficjalnie tu i teraz. Wszystko było robione jawnie. Wszystko było dyskutowane. Przyniesienie jednego pisma w styczniu nie rozwiązuje problemu, bo problem jest głębszy i zasadniczy. Że nie tylko klub ma rację, są inni radni, którzy...
In, inni radni, którzy też mają uwagę.
Nieprawda.
Ja nie mówię o większości klubu ośmiu, tylko mówię, czy zakup sali gimnastycznej dla Bistuszowej był w projekcie na początku, czy zakup samochodu strażackiego dla Ryglic był w projekcie.
Ktoś może przegłosować, niekoniecznie mając rację.
W zeszłym roku się wszystko dało, a w tym roku, ale kiedy?
Był, był, był.
Nie na początku.
W budżecie na początku.
Na początku sto pięćdziesiąt tysięcy.
A ile daliśmy za samochód? Ile gmina da za samochód? Może pan wie, jak pan tak dobrze poinformowany?
Zadania są zadania nieszacowane.
Ale prosi pani burmistrz, pojedynczo.
Pytam się, skoro pan jest tak dobrze poinformowany, ile gmina da za samochód? czterysta tysięcy dołożyła gmina. Więc mówię, proszę państwa, to się wszystko zmienia wielokrotnie, tylko odrobinę dobrej woli. Nie y, odrobinę. Za budżet odpowiada burmistrz, pani Zosiu, pani radna. I niestety procedury są takie, jakie są.
Ale proponowałbym, byśmy się nie skłócili, tylko...
Przykro mi bardzo. Uważam, że wiele zadań jest do zrobienia, ale mówienie publicznie przez pana przewodniczącego Komisji Oświaty i tak budżet nie będzie uchwalony, nie ma się do czego spieszyć, to jest poniżające burmistrza gminy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. E, no proszę.
Byłem pierwszy.
To do tej...
Ponieważ...
Ja w odpowiedzi pani burmistrz.
To chcę odpowiedzieć tutaj może tak zrobić.
Pani burmistrz w tym momencie mówi nieprawdę.
Okej.
Bo na spotkaniu seniorów w hoteliku nie chodziło o budżet i o budżecie my nie rozmawiali w ogóle z panią. Chodziło o śmieci, o stawki za śmieci. Niech pani powie prawdę.
Oj Boże, o budżecie chodziło, proszę.
Natomiast na Komisji Oświaty pani była i powiedziałem wyraźnie, że za tym budżetem nie zagłosuję. Tak. To są moje słowa. Nie zagłosuję, bo nie ma nawet oświetlenia w Lubczy. Gdzie rok?
A teraz jest.
No teraz jest.
No jak zagłosuję?
Ale my rozmawiali nad budżetem, który był projekt z listopada. I nie ma, gdzieśmy na rzecz Zalasowy zrezygnowali z tego oświetlenia, bo się im projekt kończył. I miało być zrobione w Lubczy. I w, i w Lubczy, ja słyszę, projekt się skończył. I nie jest nawet oświetlenie zrobione. Więc niech pani powie prawdę.
A co to znaczy projekt się skończył?
O czym myśmy rozmawiali?
Co to znaczy projekt się skończył?
Rozmawialiśmy na temat śmieci, gdzie była sesja nadzwyczajna. Na temat śmieci rozmawiali. Na temat stawek za śmieci.
W takim razie, proszę pana, pytam wprost, ponieważ autopoprawką wniosłam dla Lubczy samochód strażacki, która straż jest w systemie.
Dziękuję.
Wniosłam oświetlenie, wystąpiłam o chodnik do starostwa. Czy pan jest za tym budżetem, czy przeciwko?
Pani burmistrz, nie było komisji na temat autopoprawek.
Bo nie ma...
Opinie komisji są...
Ja proponuję, żebyśmy ten wątek zakończyli, bo go możemy do wieczora ciągnąć.
Nie, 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 ja mam.
Opinie komisji są z dnia trzynastego grudnia, pani burmistrz.
E, panie radny. Dziękuję. Proszę bardzo.
Ponieważ radni powinni reprezentować całą gminę, a nie tylko własne wsie, a tu z tych poprawek wynika, że Zalasowej w gminie Ryglice nie ma.
No więc dziwię się, największa wieś, najbardziej ludna i w ramach tego powiedzenia, że większość ma rację, Zalasowa jest w koszu.
W jakim koszu?
Ponieważ żeby była, jak nie ma żadnych inwestycji, nawet zgłoszonych tutaj, nie?
Proszę sprecyzować, bo nie rozumiem.
Przez, przez klub. Niech się klub zajmie całą gminą Zalasową też, ponieważ się nie zajął, więc ja zgłaszam dwie e, inwestycje do zrealizowania. Chodnik na ulicy Kościelnej i chodnik na ulicy Tuchowskiej, Zalasowej.
Dobrze, dobrze. E, proszę, panie radny.
Dziękuję. Szanowni Państwo, e, zostały zgłoszone poprawki, które będziemy głosować. I chciałem zapytać, czy nad każdą,
Panowie radni, wyście się już w przerwie porozumieli. Siądźcie może.
czy będzie dyskusja nad każdą z tych poprawek, w jaki sposób będziemy głosować, bo ja przynajmniej do jednej mam wątpliwości.
Mhm.
I czy nad każdą, to znaczy, czy będzie dyskusja nad każdą z tych poprawek?
No, y, oczywiście i każda z osobna głosowana, tak?
A, ale a, czy, czy tylko
Dobrze, panie radco?
Ja nie wiem,
będzie, czy tylko będzie głosowanie,
To
ja nie,
czy...
ja mam wiedzieć?
nie jestem władny, nie jestem władny do interpretowania zapisów uchwały podjętej w poprzedniej kadencji, tak wynika.
Bo, bo powiem, co,
Więc wykładnia radcy prawnego jest co do procedurowania.
Dobrze, ale niech radny skończy. No, proszę bardzo. Proszę dokończyć.
bo powiem, co budzi moją wątpliwość, a mianowicie oświetlenie Góry Kokocz. Skoro mamy tam rezerwat, to nie możemy zakłócać cyklu dobowego ptakom i roślinom, które tam są. Poza tym ma być platforma widokowa, widokowa, a w nocy nie ma widoku. No jaki sens jest oświetlać drogę do czegoś, co y, będzie funkcjonowało tylko w dzień, a nie w nocy? Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Ja tylko dwa słowa, dwa słowa tylko.
E, już, proszę bardzo.
Panie radny, jest projekt zrobiony już na oświetlenie, jest wszystko, tylko trzeba dokończyć. Jest platforma
Tam jest, tam jest nie oświetlenie góry, tylko drogi, gdzie mieszkańcy mieszkają.
A, no to?
i do platformy, pod, pod, pod tę działkę, gdzie platforma będzie budowana, tam tylko kilka słupów będzie postawione. Tyle. To nie jest, nie jest cała góra Kokacz oświetlona.
Dobrze, dziękuję bardzo. Dziękuję, proszę.
To dla mieszkańców, dla wszystkich.
Pani Zosia.
Ja tylko w kwestii formalnej do, do pana Tadeusza Semka.
Słucham.
Wniosek w tym momencie już wymaga wskazania źródła finansowania, żeby później nie było niedomówień. Te wnioski, które pan złożył, na tym etapie już prac wymagają wskazania źródła finansowania bez zwiększenia budżetu.
Myślę, że e, korzystając z przykładu pana radnego Jeziora, może być z rezerwy finansowej.
Dobrze. E, proszę.
Zgodna na
Drodzy, drodzy szanowni radni, jeśli sobie składamy takie pobożne życzenia, to ja też bym ujmie swojej miejscowości Lubcza, bo widzę, że tutaj nowe zadania się pojawiają i jako miejscowość Lubcza też byśmy sobie chcieli takie nowe zadania typu oświetlenie drogi powiatowej na
Niech będzie dyskusja jeszcze.
A budowy sali pan by nie chciał w tym roku?
Budaki. No, oczywiście, ale nie, jeszcze z budową sali się wstrzymajmy, bo już projekt na budowę sali mamy, ale nie mamy projektu na budowę, na budowę oświetlenia drogi powiatowej na Budaki. Była taka już od, z początku lat rzecz wymagała też budowy parkingu przy ośrodkach zdrowia.
Chcecie przerwę? Chcecie przerwę?
Też to zadanie zostało wyrzucone, niezrealizowane. I też bym się skłaniał, żeby się przychylić do nowych zadań, jeśli, się, jeśli robimy nowe zadania i tocząc działania od naszych zapisów, projekt oświetlenia drogi powiatowej Lubcza-Budaki, projekt parkingu przy ośrodku zdrowia. To są zadania bardzo ważne, bo my oświetlamy drogi gminne, a nie mam, a brak nam oświetlenia drogi powiatowej, to mi się wydaje, że to jest zadanie priorytetowe.
Tak.
Jeszcze ja.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Przed przerwą chciałam wszystkich Państwa radnych zapoznać, co możecie jeszcze wnieść do budżetu, według Was. Bo y, właśnie dostałam korespondencję y, od członków Zarządu Województwa Małopolskiego, że od dnia drugiego stycznia do trzydziestego pierwszego stycznia można składać wnioski do operacji pod tytułem Gospodarka wodna ściekowa. To, co mówiłam, że jeszcze nie mamy. Do trzydziestego pierwszego stycznia wnioski już przepadną. Również można składać dla mieszkańców i my z PROW-u, bo budżet musi być uchwalony, dostęp do y, szerokopasmowego internetu.
To będzie.
Ponadto, proszę Państwa, jest, y, już Panu mówię, latem w Lubczy, dostałam zaproszenie na dwudziestego do y, wojewody małopolskiego i o godzinie czternastej będzie specjalne wystąpienie, y, program dopłat do budownictwa pasywnego.
Ale prosiłbym.
Już są dopłaty, więc czego Pan nie zgłasza? Dalej proszę. Czy mam Państwa czytać? Już się pojawiają programy, tylko musi być budżet, proszę Państwa, uchwalony. A wszystko w trakcie jest możliwe. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. E, czy ktoś z Państwa jeszcze, zanim tutaj... Proszę bardzo.
To ja mam wniosek, abyśmy przystąpili już do głosowania, to zapewne pan przewodniczący chciał to powiedzieć, ale chciałem zwrócić uwagę, że y, ponieważ y, tak się złożyło, że mieliśmy pewne zaniechanie warte dziesięć milionów, a mianowicie nie zajęliśmy się szkołami i teraz się bijemy o pietruszkę. Y, w tym roku jest o trzy miliony więcej na szkoły niż cztery lata temu. A chcę jeszcze zwrócić uwagę, że ubyło dwadzieścia procent dzieci. dwadzieścia procent w czasie naszej kadencji jest Mniej dzieci
Ale proszę nie przeszkadzać sobie coś.
szkołach. I stąd te nasze kłótnie i emocje, bo wszystkie pieniądze idą na to, żeby nauczyciele uczyli puste klasy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę.
Panie Przewodniczący, temat jest jak bumerang. Rzucany przez pana Marka Wójcika, oświata i szkoła i kwoty rzucane tutaj, szczególnie jeżeli jest to wszystko przekazywane na mieszkańców, pięć milionów, trzy miliony i tak dalej, mogą na mieszkańcach robić wrażenie i mieszkańcy w końcu powiedzą, zamykamy szkoły, nie będziemy dzieci uczyć, bo, bo chcemy robić drogi i, i z tych pieniędzy będziemy robić drogi, bo będą oszczędności. E, oczywiście to jest w cudzysłowie to, to, to zamykanie szkół. Ale, ale powiem tak, kolego Marku, proszę wziąć kartkę do ręki, proszę wziąć długopis czy kalkulator i policzyć, bo są zadania oświatowe, na które przychodzi subwencja, ale w tej oświecie są zadania, które są obowiązkiem gminy. Gmina ma obowiązek utrzymać przedszkola, oddziały przedszkolne, stołówki i tak dalej. Jest to wszystko w budżecie. Proszę odliczyć sobie te zadania na stołówki, oddziały przedszkolne i, i przedszkola. I tak faktycznie, ile dopłacamy, to dopłacamy w tym budżecie, który tu jest planowany, milion dziewięćset tysięcy do subwencji budżetowej do oświaty.
To też dużo.
Bo, bo te środki pozostałe to są środki, które gmina jest zobowiązana utrzymywać. Oczywiście oświata kosztuje, ale, ale to nie jest wszystko, że ma być wszystko utrzymywane z oświaty i to nie wszystko, że my dopłacamy pięć milionów do, do oświaty oprócz subwencji. Do subwencji dopłacamy milion dziewięćset złotych.
Rocznie razy cztery yy, lata jest prawie osiem milionów.
Dziękuję. E, w związku...
To musimy sprawdzić w budżecie.
Ale czy to są wszystkie poprawki?
No nie wiem, czy wszystkie są.
Ja bym bardzo chciała
Czy ktoś jeszcze coś chce zgłosić, żebyśmy nie wracali do... E, co pani chce zgłosić?
Nie, ja chciałam powiedzieć.
A, proszę bardzo.
Ja bym chciała prosić o to, aby o wskazanie w tych wnioskach, które przeczytał pan Jezior, okrągłych rezerwach ogólnych.
Jest tutaj zapis, rezerwa
Dobrze.
Tak, w, w załączniku dotyczącym wydatków tak, ale w, w uchwale budżetowej jest to podzielone na trzy rezerwy.
ogólna. No to proszę panią, ja dysponuję budżetem, który został przekazany nam jako tekst jednolity na trzydziestego, na trzydziestego grudnia tego roku i w tym budżecie, w tekście jednolitym jest zapis, oczywiście w planie wydatków budżetu gminy Ryglice na lata dwa tysiące i tak dalej.
Tak.
Tak, tam jest wpisane jedno słowo, owszem.
Paragraf siedemset pięćdziesiąt osiem osiemnaście, czy rezerwy ogólne i celowe sześćset piętnaście tysięcy złotych.
Tak.
W związku z powyższym nie mam możliwości tutaj na podstawie tego y, projektu budżetu, który, który został y, nam przekazany na trzydziestego, wskazywać innego y, rozdziału, bo tego rozdziału tutaj nie ma.
A zapisała Pani wszystkie wnioski?
Dziękuję.
Nie, nie chodzi mi o rozdział. Chodzi mi o stronę drugą, paragraf czwarty uchwały budżetowej, gdzie jest wyszczególnienie, o na jakie są rezerwy. W tabeli o wydatkach nie musi być tego rozbicia, natomiast jest to rozbicie w uchwale budżetowej. Pierwsza strona tekstu jednolitego, znaczy druga strona tekstu jednolitego, paragraf czwarty. Dlatego, że rezerwa y, celowa na zadania własne w zakresie zarządzania kryzysowego w wysokości sześćdziesiąt cztery tysiące złotych jest to rezerwa ustawowa i ona musi być. Jeżeli chodzi o rezerwę ogólną, nie pamiętam dokładnie, czy jest tam jakiś limit. Wydaje mi się, że zero przecinek jeden procent jest limit rezerwy budżetowej ogólnej. Natomiast jeżeli chodzi o rezerwę oświatową na wydatki edukacyjne i w zakresie opieki wychowawczej, czterysta tysięcy jest to rezerwa na nieułożone w poszczególnych działach odprawy emerytalne i na dodatkowe wynagrodzenie nauczycieli.
No to Pani Agnieszko, to, to właśnie w przerwie trzeba będzie posprawdzać to po prostu, tak?
Dlatego
Ja powiem tak, bazowałem na tabeli z tego względu, żeby wskazać numery rozdziałów i, i, i przepraszam, i działów, jeżeli chodzi tutaj. Oczywiście rezerwa celowa na realizację zadań własnych w zakresie zarządzania kryzysowego ruszona być nie może, bo, bo to jest oblig. To wszyscy, y, którzy się interesują, wiedzą, że, że to wymaga y, zapisy ustawy i, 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 i inne rzeczy.
Emerytury też jest oblig.
A pozostałe rzeczy, czyli rezerwa ogólna budżetu, czy rezerwa celowa na wydatki w zakresie oświaty, wydaje mi się, że są tam możliwości z tego względu, że pani mówi, że jeżeli w ciągu roku pojawią się środki, to będzie pani przekazywać na, na inwestycje, to również jeżeli środki się pojawią, to możemy te dziury, które dzisiaj tutaj na tej sesji ewentualnie porobili w tym, w tym budżecie, pouzupełniać w ciągu roku budżetowego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
także jeszcze może w kwestii, w kwestii rezerwy na wydatki oświatowe.
Proszę.
Yy, yy, owszem, może pan yy, ma rację, mówiąc, że czasami w ciągu roku można łatać, natomiast yy, czterysta tysięcy, dwieście, około dwieście pięćdziesiąt tysięcy yy, podstaw, podstawy to będą wypłaty dodatków do trzydziestego pierwszego stycznia, muszą być wypłacone razem ze składkami, to będzie gdzieś ponad trzysta tysięcy złotych. Yy, no i reszta to była po prostu na odprawy emerytalne, które też w każdej chwili.
Mhm. Rozumiem.
To jest.
Mhm.
Panie Przewodniczący, wydaje mi się, że jest tutaj rozwiązanie też kompromisowe, z tego względu, że pani burmistrz mówi, że ta winda nie będzie robiona, to te sto tysięcy ewentualnie, które mielibyśmy wziąć z tej rezerwy oświatowej, po prostu wziąć z tej, tej przebudowy, bo to zdanie też jest, też jest bardzo, bardzo niepewne.
Proszę.
I w związku z tym tutaj sto tysięcy, tu sto tysięcy i jesteśmy na swoim.
Ja nie mówiłam, że nie będzie robiona, tylko nie wiadomo jak finansowana,
Dziękuję.
Mhm.
bo nie ma jeszcze, jest podpisany projekt.
To zadanie jest, to zadanie zgodnie z projektem, który realizujemy, tak, musi być zrealizowane. Kwestia jest tego tylko, jakie będą środki na to potrzebne.
Nie wiemy jeszcze jakie środki.
Dobrze.
Tylko dziesięć tysięcy, ale
E, czy ktoś z Państwa radnych jeszcze chce w kwestii wniosków?
Czy jeszcze jakieś wnioski są, jak będziemy patrzeć w budżecie?
Chyba nie, tam zgłaszał się chyba.
Nie, ja już się wycofałem, bo chciałem to uspokoić, tą rozmowę odnośnie tych wniosków i tego koncertu życzeń, który dzisiaj tu panuje od dwóch i pół godzin.
Wycofał. Dobrze.
My siedzimy i nudzimy się, a wiemy, że z tego i tak nic nie będzie.
Dobrze. To w związku tutaj z propozycją pani sekretarz, pani skarbnik ogłaszamy
Ja, poprosi, ja bym poprosiła o te wnioski, bo nie, nie, nie zapisywałam ich.
Ale pani Agnieszka nie ma tych wniosków.
Ja bym poprosiła o te wnioski, bo ja ich nie mam.
Są zapisane, to dostanie tam pokazała.
Nie zdążyłam ich. Nie wiem.
No ale pół godziny.
No może pół godziny przynajmniej na razie.
półgodzinną przerwę ogłaszam.